W 1939 roku wzięliśmy trzy rzeczy do naszej piwnicy jeszcze, bo tam byliśmy w naszym domu jednopiętrowym. Taki właśnie ten nie mosiężny, tylko miedziany walec, taki, w którym było jedzenie, suchary, cukier, kawa. Ja nawet jeszcze mam tę kawę, to jest przedwojenna kawa, surowa kawa, którą można było w każdej chwili upalić i jeść. Ją można przechowywać długo. Ona się nie psuje, nie, taka już przepalona to nie. No, Matkę Boską Częstochowską, obrazek i apteczkę, w której były oczywiście przygotowanie na opatrunków i wszystkiego. No ale to był tylko taki sześciodniowy pobyt, a potem już do tamtej piwnicy to byłam tylko z psem, już nic nie brałam. Duszę na ramieniu i psa. Psa, który zresztą nauczyliśmy go, że jak się do niej mówiło, lubisz Hitlera, to ona szczerzyła zęby. I ci żołnierze się zaśmiewali rosyjscy, tak się cieszyli, że nawet sobaka się rozumie, że to jest wróg.